W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo.
Uczniowie przystąpili do Jezusa pytając, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeżeli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Patrzcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Jak wam się zdaje? Jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Pan Jezus na pytanie, kto jest największy w Królestwie Niebieskim, odpowiada na zasadzie kontrastu ten, który się najbardziej uniży, jak dziecko. Kiedy się człowiek uniża, no to uniża się wobec kogoś. Dziecko wzrostem jest niższe od dorosłych. Kiedy się więc uniżymy jak dziecko, to inni są dla nas wielcy. Takie uniżenie się otwiera nasze serce na miłość, na to, abyśmy innych podziwiali, abyśmy ich doceniali, abyśmy dostrzegali, ile dobra Bóg w ich życiu czyni, do jak wielkich rzeczy i wspaniałych ich powołuje. Tak abyśmy radowali się wszystkimi Bożymi obietnicami, które dotyczą nie tylko nas, ale tych bliźnich, pośród których Bóg dał nam, abyśmy żyli. Popatrzmy na to właśnie w ten sposób, aby dostrzegać powołanie tych ludzi, wśród których jesteśmy, powołanie Boże, powołanie do tego, by być dobrym, by być pełnym miłości i abyśmy ciesząc się tym, miłowali ich miłością Chrystusową. A żeby każdy odruch dobra, każde dostrzeżenie jakiejś wartości u bliźnich owocował zwiększeniem miłości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.